Wracamy z moim tatą wieczorową porą. Postanowiłam jeszcze tutaj, bo się na chwilę tutaj zatrzymaliśmy, postanowiłam e, nagrać w zasadzie zapowiedź. E, będzie to zapowiedź. Planuję w ogóle, jeżeli chodzi o markę Bortnikoff, przypomnę, jest to marka dostępna w Polsce na wyłączność w jednej perfumerii. Jest to marka tajska, jest to marka, która też ma własne składniki. Jest to marka od świetnych atarów, tak skrótowo, zapowiedziowo. Planuję zbiorcze, takie zbiorcze omówienie, przegląd marki, taki mniej skrótowy ogląd na daną markę niszową, Bortnikoff. Tak jak w zasadzie były też inne marki realizowane, szeroko, szeroki zakres tej serii, to właśnie kolejną marką planuję zrealizować Bortnikoffa. Taki skrótowy, zbiorczy film, również o konkretnie tylko e, pomysłowych zapachach z grupy gourmand w ramach wykonaniu marki Bortnikoff. I jeszcze w sumie jeden trzeci film odnośnie właśnie w zakresie marki Bortnikoffa. Drogą w tym momencie w użyciu właśnie mam też zapach tej marki. I jest to jeden z moich ulubionych zapachów, jeżeli chodzi o ich zapachy, całą ich twórczość, całą twórczość marki Bortnikoff. Jest to Santa Sangre. Ten zapach akurat nie ma wersji atarowej, a szkoda. I dzisiaj, sprawdzawszy ten zapach, w zasadzie odkryłam też jeszcze inny niuans, ale właśnie też w ramach kwestii gourmand, jeszcze inny niuans po czasie, po dłuższym czasie właśnie w Santa Sangre. Coś, co wcześniej się nie ujawniało i coś, co typowo nie jest opisane w nutach, ale widocznie w składnikach jest, bo też w nutach nie zostało po prostu dopisane, bo nuty są bardzo skrótowe. No tak mamy cytrusy, no tak mamy generalnie kwestie żywiczne, smoczą krew, ale oczywiście będę się opowiadała.